Hej, dzisiaj opowiem Wam, jak grać w Kaskadię Rzeki oraz Wzgórza. Jedna i druga wersja niczym się nie różnią poza kartami, więc zasady są takie same. Zaczniemy od przygotowania. To, co widzicie już na stole, to jest wszystko, co potrzebujemy. Więc tak, każdy z graczy ma swoją kartę pomocy. Otrzymuje jeden taki licznik zwierzaków, jedną z wybranych map oraz dwie takie mniejsze kości. I to jest zestaw gracza. W wspólnej puli mamy cztery kości oraz karty krajobrazów. Teraz one dzielą się na dwa rodzaje. Mamy jedynki i dwójki. Z każdej z nich musimy wyjąć wszystkie pie-, jakby pięć kart po jednej z każdego typu. One się różnią kolorami, opisami, więc nie ma problemu. Więc to mamy z jedynki, to samo robimy z dwójki, następnie układamy jedno na drugim. Wyciągamy pierwszą kartę oraz bierzemy uzupełnienia i układamy je w następujący sposób. Jeżeli uzupełnienie jest brązowe, kładziemy je na dole. Jeżeli jest niebieskie, kładziemy je u góry. I teraz układamy to tak, żeby się tutaj te cztery karty zmieściły. Teraz jak wygląda rozgrywka? Pierwszą rzeczą, jaką robimy, jest rzut kością. Rzucamy swoimi osobistymi kośćmi, każdy, no i jeden z graczy rzuca pozostałą pulą wspólną. Następnie sprawdzamy kość specjalną. Jedna z tych kości, ta, poza zwierzakami, które widać tutaj na innych kościach, ma też właśnie takie różne umiejętności. Zaraz Wam o nich opowiem, ale jakby pamiętajcie o tym, że taka kość jest i po rzucie najpierw sprawdzamy, co na niej wypadło. Następnie możemy użyć umiejętności kości i wybieramy sobie zwierzaki, które zapisujemy. I teraz zasada zwier- zbierania zwierzaków bez żadnych jakby tutaj kości specjalnych jest taka, że wybieram po prostu sobie jeden typ zwierzęcia. Więc przykładowo na przykład chciałbym ryby, więc tutaj mam kość pół na pół, no to wybieram sobie rybę stąd. Tu jest ryba, no i to samo, tu mam do wyboru dwie ryby lub niedźwiedzia. No ale jak zadeklarowałem ryby, no to mam raz, dwa, trzy, cztery. Tu już mam jedną startową, skreślam, zapisuję piątkę, no bo w sumie mam już pięć ryb. Teraz, jeżeli wypadną nam kości jakieś inne, taka z ludkiem oznacza, że podwójnie aktywujemy swoją kość, czyli jeszcze raz wybrałem ryby, więc mam tu jedną rybę, tu jedną rybę, no i ta kość mówi, że jeszcze raz swoją prywatną kość, więc mam w sumie trzy ryby, tak? Dwa razy stąd, raz tu.
Ta pozwala nam aktywować jeszcze jedną kość, której nie użyliśmy. Czyli znowu przykład ryb. Dostaję dwie ryby, plus wybieram sobie jedną kość, która nie została użyta, żeby dostać tego zwierzaka. Więc na przykład wezmę sobie niedźwiedzia. Jeżeli byłoby tak, że jest więcej tych niedźwiedzi, to nie jest to, ta kość nie pozwala wybrać nowego zwierzaka, tylko nową kość, więc mam dwie ryby, plus wybieram sobie po prostu niedźwiedzia, ale tylko z jednej kości, więc ten się już nie liczy. Dobra, to mamy omówione, to mamy omówione. To jest dodatkowe zwierzę, więc jak liczę ryby, no to raz, dwa, trzy. I zostaje ostatnie, czyli zniżka za umiejętności kości. Po rzucie kości, kośćmi możemy wydać nasze szyszki, które są tutaj walutą, aby zrobić jakieś jedną z kilku rzeczy. Obniżenie, czyli powiedzmy, że wypadło coś takiego, dużo ptaków, a my potrzebujemy ryby. Więc teraz wydaję jedną szyszkę, żeby obniżyć ptaki do ryb. Kolejność jest taka. Najwyżej są niedźwiedzie, łosie, lisy, właśnie ptaki i ryby. Więc macie tu tą kolejność, więc jak podwyższacie i obniżacie, to spojrzyj, spójrzcie sobie na swoją kartę z aktualnymi zasobami. Więc wydając jedną szyszkę, zamieniam to na ryby i w tym momencie mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć ryb. Możemy podwyższyć, więc przykładowo zależy mi na ptakach, no to wydaję dwie szyszki, wtedy tą, tą rybę traktuję jako ptaka, więc mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Proste. Możemy też wydać trzy szyszki, żeby zrobić podwójne zbieranie, czyli wziąć dwa rodzaje zwierzaków wybrać. Więc powiedzmy taka sytuacja i wydaję trzy, więc teraz tak, na przykład mam dwie ryby i mogę zebrać wtedy dwa niedźwiedzie. I teraz, wracając do tej kości tutaj, ona sprawia, że po prostu te akcje są tańsze. Więc jeżeli byśmy chcieli na przykład obniżyć ptaki na ryby i ta kość jest wyrzucona, no to nie płacimy nic, no bo jeden minus jeden równa się zero. Reasumując, rzucamy kośćmi i następnie sprawdzamy tą kość, czy jest coś specjalnego. Wykonujemy akcję kości, czyli to, co mówiłem. Obniżanie, podwyższanie lub zbieranie typów i zapisujemy po prostu sobie nasze zwierzaki tutaj. Po zrealizowaniu tego możemy wykorzystać kartę siedlisk. Tutaj są właśnie te karty siedlisk, one są różne i będziemy je później tam używać w, w zależności od scenariusza. I teraz tak.
Yy, dlaczego jest ważne ułożenie kart? Bo niebieskie karty są kartami zniżek. Czyli przykładowo, na przykład jak tą kartę tu mam, ona pozwala mi obniżyć koszt o trzy zwierzaki, ale tracimy jeden punkt. Więc musiałbym bym zapłacić tylko na przykład jednego łosia, jednego ptaka, jedną rybę, które mam i w tym momencie idzie. Natomiast te karty na dole, one są bonusami po realizacji danego siedliska, więc mam te łososie tu, to one dają mi, jakby po realizacji siedliska dostaję jeszcze dwa łososie. Jeżeli byśmy jakby zmienili kolejność, no to ktoś mógłby dojść do wniosku, że najpierw dostaje łososie, które później może tu wykorzystać. Więc tu jest jakby właśnie kluczowe to, że zniżki mamy u góry i zniżka się aktywuje przed zapłaceniem kosztu tej karty. I jak opłacimy ten koszt, to wtedy dostajemy te nagrody, które są brązowe. Dlatego właśnie ułożenie tych kart góra-dół ma znaczenie. I teraz, tak jak podsumowanie rundy mówi, mamy zastosowanie zniżek, tak? Zniżka jakby przy której karcie leży. Następnie opłacenie kosztu, czyli jakby skreślamy tyle zwierzaków, ile mamy. No jak tu mam, jak już tu mówiłem wam, tak, wykorzystuję zniżkę o trzy, czyli raz, dwa, trzy. No i skreślam wtedy jednego łosia, ptaka i rybę. Wpisuję sobie wszędzie zera i następnie zebranie premii z kart siedlisk. Po opłaceniu kosztu realizujemy te karty, czyli jeśli nie byłoby zniżki, tylko karta była tu, no to opłacamy koszt. Jakby najpierw sprawdzamy, czy jest zniżka, no nie może być, no bo już mamy na dole bonus. Opłacamy, dostajemy bonus. Następnie zaznaczamy te punkty, tu już według scenariusza, do tego przejdziemy później, bo one w zależności od mapy różnie są realizowane i dostajemy jakiś bonus. Przykładowo tutaj dwie szyszki. No i tutaj wtedy, jak mamy te punkty, przechodzimy, coś tu kreślimy, coś wykreślamy, coś dostajemy. No ale to mówię, to jest już zależne od scenariusza, więc ogólne założenie jest takie. Rzucamy kośćmi, wybieramy sobie z tych akcji, co się dzieje, ewentualnie płacimy szyszkami, żeby zebrać jakieś zwierzaki. Następnie ze zwierzaków, których mamy, po prostu próbujemy opłacić koszt któregoś tutaj z siedlisk. Ich może być do czterech. W momencie jak skończyliśmy, przesuwamy siedliska o jedno i wykładamy kolejne. Jak już nie ma miejsca i wejdzie piąty, tak by było i przesuwamy dalej, no to po prostu przesuwamy dalej, to odrzucamy, no i tutaj są kolejne. Tak, zawsze o jedno pole, więc przesuwamy, odrzucamy i kolejny. I gramy tak długo, aż nie skończą się te karty. Ich jest dwadzieścia, więc w momencie, kiedy już nie możemy dobrać, skończyliśmy tą turę, chcemy dobrać koniec, czyli znaczy, że już wystarczy budowania parku. Teraz jak gramy w scenariuszu A? Jest to najprost-, najprostszy scenariusz i wygląda to tak. W momencie realizacji danego siedliska zapisujemy punkty w tym miejscu, więc Jakbym powiedzmy zrealizował to i już tu mam inne zapisane, no to wpisuję sobie dwójkę, jakby mi długopis pisał. I teraz, w momencie, kiedy zrobimy cały rząd, tak, mamy góry, las, rzekę, czy tam jezioro, jakieś szuwary i sawannę, dostajemy trzy punkty, które sobie zakreślamy oraz dostajemy dodatkowego zwierzaka. Jak idziemy w dół, czyli przykładowo mamy kilka razy punktujemy za góry, to w momencie jak zrobimy dwa razy to, dostajemy jeden punkt oraz żeton słońca. Pozwala nam to tutaj wybrać dowolny z bonusów. Jak dojdziemy do czwórki, czyli cztery razy będziemy tutaj to siedlisko górzyste zrealizujemy, dostajemy te punkty, znaczy ten, ten bonus słońca jeszcze raz, więc mamy ich w sumie dziesięć do zdobycia. Na koniec punktujemy tak, rzędami, czyli sumujemy to i bonus, jeżeli mamy wszystkie rodzaje siedlisk. To samo tutaj bonusowe, które nam się udało uzyskać, czyli jak widzicie w tym przypadku będą cztery punkty. No tutaj to samo, to samo. Tutaj sumujemy punkty, które udało nam się tu uzyskać oraz na dolnym torze oraz liczymy wszystkie pozostałe zasoby, czy zwierzaki plus szyszki, które nam zostały. Dzielimy na pięć i patrzymy na wynik. Scenariusz drugi. Tutaj zamiast zapisywać cyfr, będziemy zakreślać dane pola. Więc przykładowo, jak tutaj mam dwójkę, no to bym obrysował te dwa pola i dostał tutaj ten wskazany bonus, to jest lis. Teraz bonusy mamy też pomiędzy torami, więc jeżeli mam już te dwa zarysowane i zarysuję kolejne dwa w górach, no to teraz dostanę też tego łosia tutaj. Co jest ważne, tutaj punktacja wygląda tak, jak daleko zajdziemy. Więc im dalej w las, tym więcej punktów. Jeżeli przykładowo tą sawannę wykończymy i byśmy mieli kolejne zrobić, to idziemy na dolnym torze i dopisujemy sobie dalej. Mamy tutaj z nowych symboli mamy chmurkę. Wygląda to tak, że chmurka po prostu skreślamy ją sobie i wybieramy jeden z czterech zasobów. Słońce, jeden z czterech zasobów. Co jest ważne? Musimy zacząć od lewej i idziemy w prawo, więc zdobywając pierwsze słońce, wybieramy sobie z pierwszego, drugie słońce z drugiego, trzeciego i tak dalej. Jeszcze z nowych symboli mamy tutaj, oprócz standardowego dobierz dowolne zwierzę, jest też coś takiego i to pozwala po prostu zakreślić nam dowolny obszar.
Jak punktujemy? Na koniec patrzymy, jak daleko zaszliśmy. Przykładowo skończyłbym tu, no to mam dziesięć punktów i tak wszystkie po kolei. Premie, czyli szukamy wszystkich naszych żółtych punktów, które dostaliśmy tutaj na planszy czy tu. No i jak w poprzedniej rozgrywce, czyli wszystkie pozostałe zwierzaki plus szyszki podzielone na pięć i to są nasze punkty. Więc dla przypomnienia, dla pól, które zakreślimy, dostajemy zwierzaki. Jeżeli mamy po środku pomiędzy torami, to musimy wszystkie cztery wokół pola mieć zakreślone, żeby ten bonus otrzymać. Dobra, przechodzimy do wariantu C. Tutaj będzie podobna mechanika jak w wariancie B, czyli w zależności ile mamy punktów tutaj danego środowiska, tyle pól będziemy zaznaczać. Tylko jak tam mieliśmy linię, tu możemy sobie wybierać. Jak już tu widzicie, coś jest pozakreślane i powiedzmy zdobyłem to siedlisko, czyli mam trzy punkty. Więc mogę zakreślić trzy żółte. Nie muszę robić tak, że zakreślam trzech tutaj. Mogę zrobić tak, tak że zrobiłem plat jeden, drugi, a trzeci tutaj. Zasada jest taka, że nasze zakreślenie musi sąsiadować z innym zakreśleniem i to jest jedyna zasada. Punktem startowym są te gwiazdy, które już są zakreślone. Teraz, jeżeli skreślimy słońce lub chmurę, no to jak w poprzedniej rozgrywce kreślimy, wybieramy jeden z bonusów. Jeżeli zapełnimy jakieś siedlisko, przykładowo wszystkie żółte bym zakreślił, które są tutaj na planszy, to oprócz punktów, które są tu napisane, dostaję cztery punkty bonusowe, które bym sobie tutaj zakreślił, że mam cztery. W momencie, kiedy miałbym zakreślone wszystkie siedliska danego typu, właśnie na przykład ten żółty, i dalej bym zdobywał punkty, wtedy lecimy tym bonusowym torem na dole, tak jak w wariancie B. Nowością są tutaj pomniki. Mamy ich kilka, trzy dla każdego rodzaju. Przykładowo mamy choinkę, falę. I teraz jeżeli zakreślimy pole z danym symbolem, na przykład jak tutaj jest góra, to go skreślamy u góry i dostajemy dany bonus. Przykładowo pierwszy z góry to jest niedźwiedź. Drugi, trzeci. Jeśli skreślimy wszystkie, uda nam się zakreślić wszystkie trzy symbole, w tym momencie przechodzimy do dolnego pola i wybieramy sobie jeden z bonusów. Czyli zakreślenie dowolnego zielonego, żółtego, jasnozielonego, górzystego, niebieskiego lub trzy punkty. Jeżeli będziemy mieć tak, że mamy wszystkie po jednym, czyli mamy tutaj pozakreślane, dostajemy sześć punktów. Jeżeli uda nam się uzupełnić drugi rząd, będziemy mieć osiem. Jeszcze jedno. Niektóre tutaj, tak te pola do zakreślenia tych pomników nie mają w sobie koloru, więc żeby uznać go za zakreślony, muszą wszystkie pola wokół być zakreślone. Jak na przykład mamy tutaj tą górę, tak? Są trzy gór, górzyste tereny, trzy łąki i mamy wtedy skreśloną górę. Punktacja. Liczymy punkty z zakreślonych pól, no czyli trzy, cztery, siedem, o, osiem, nawet jednego punktu nie policzyłem. osiem to tylko jak mamy wszystkie pola. Lecimy, lecimy, lecimy. Za bonusy, czyli stąd, premie, czyli stąd lub stąd. No i standardowo zasoby podzielone przez pięć i mamy nasz wynik. Wariant D. Tutaj zasady będą stawiania zwierząt takie same dla, zarówno dla rzeki i wzgórz, jednak punktować będziemy inaczej. Więc w scenariuszu czwartym zaznaczamy pola podobnie jak w scenariuszu trzecim, czyli ile mamy punktów, tyle pól zaznaczamy. Jednak możemy zaznaczać je dowolnie, czyli przykładowo jak mam dwie góry, to mogę zaznaczyć sobie górę tu i górę tu, nie ma problemu. Różnicą jest to, że będziemy pisać, jakie zwierzęta są w danym regionie. I teraz, jeżeli opłaciliśmy koszt tej karty, to możemy wystawić dwa zwierzaki. Mogą być to dwa ptaki, dwie ryby lub po jednej z każdego rodzaju. I jak wspominałem, nie muszą być one ze sobą połączone, więc mamy myszołowa i na przykład łososia. Nie ma problemu. Możemy położyć łososia obok łososia. Nie ma problemu. I teraz w wariancie rzeki będziemy układać takie schematy, schematy, takie wzory jak w zwykłej kaskadii. Czyli na koniec, jakby już skończyliśmy karty, mamy niedźwiedzie. I za każdą parę niedźwiedzi będziemy dostawać trzy punkty. No to musimy sobie poszukać. Tu mamy dwa na przykład niedźwiedzie i będą trzy punkty. Szukamy dalej. Jeżeli byłby trzeci niedźwiedź, no to już tych punktów nie dostajemy. Łosie muszą być w linii, nie żadne jakieś zygzaki. Lis musi być otoczony przez inne zwierzęta. Myszołów nie może mieć innego myszołowa obok siebie, więc na przykład tutaj czy tutaj jest ok. I łosoś, tutaj zasada jest taka, że on może maksymalnie sąsiadować z dwoma innymi łososiami. Więc jak tutaj na przykład mamy łosoś, tu jeszcze dopiszę też łosoś, to on idzie ok. No i tu możemy dalej łososia zrobić i on będzie sobie szedł. Jeśli zrobimy trójkątnego łososia w ten sposób, to dalej zasada jest zachowana, no bo każdy z nich sąsiaduje z dwoma. Jednak jakbyśmy tutaj dopisali jednego, no to już nie może być, no bo ten sąsiaduje z trzema, więc w tym momencie cała ta wędrówka nam przepada. Następnie dostajemy trzy punkty, jeżeli zapełnimy dane środowisko, siedlisko, więc mamy na przykład wszystkie żółte, są trzy punkty. Dodatkowo w każdym z tych pięciu siedlisk sprawdzamy, czy mamy różnorodność, czyli czy występuje każdy z tych zwierzaków. Nie musimy mieć siedliska zapełnionego, żeby dostać te punkty, jakby to jest rozdzielne, więc przykładowo tutaj w żółtym widać, że nam brakuje, ale bez problemu znajdziemy, gdzie tu będzie niedźwiedź Jeleń, lis, myszołów i łosoś. Tak więc trzy punkty są, mimo że nie mamy siedliska. No i standardowo sumujemy wszystko i wszystkie pozostałe zasoby i, dostaje, i dzielimy przez pięć. Jak zdobywamy ten tutaj to pole dające nam dowolne, zaznaczenie dowolnego pola, to wybieramy sobie dowolne pole i dowolne zwierzę tam wpisujemy. Teraz wariant wzgórza. Jak widzicie, mapa trochę się różni, ale zasady są takie same. Czyli jak mamy dany region, to tam wpisujemy zwierzaki. Przykładowo tu mamy góry, no to byśmy tylko w górach wpisywali albo yy, myszołowa, albo łososia. Różnica w punktacji jest taka, że każdy z tych obszarów ma jakąś cyfrę przy sobie. Tu jest jedynka, trzynastka, czternastka. W momencie zapełnienia wszystkich pól w danym obszarze zaznaczamy sobie po prostu tutaj, który obszar, który region zapełniliśmy, dostajemy z niego bonus i później będziemy mieć punkty na koniec gry. Powracają też pomniki z trzeciej rozgrywki, no czyli mamy dwa pola zapełnione, dostajemy tutaj ten, ten pomnik, no i tak jak poprzednio, albo w poziomie, albo w pionie można dostawać bonusy. Dodatkowo, jeżeli dany region, przykładowo jedynkę, zapełnimy tym samym typem zwierzęcia, niech będą to lisy, to w tym momencie skreślamy lisa i dostajemy dwa punkty, dowolne pole lub trzy punkty. Przy podliczaniu punktów dostajemy punkty za regiony, czyli do-, sprawdzamy, które mamy. Pola nadmiarowe, to co znamy z poprzednich rozgrywek. Różnorodność, no to to trzeba policzyć tak samo jak w wariancie rzek. Ten sam typ to mamy tu. Pomniki przyrody mamy tu. No i punkty za pozostałe zasoby.